Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dawno mnie tu nie było, nie było czasu, dużo roboty i tak dalej, i tak dalej. Trochę się pojeździło, przyszły tydzień nie zapowiada się lepiej. Znaczy nie zapowiada, super się zapowiada, bo będzie trochę jazdy. Wyjazd z Katowic do Szczecina prawdopodobnie i nazad, więc trochę tych kilometrów wpadnie w poniedziałek. I w ogóle przez okres świąteczny tak naprawdę miałem wolne. W sumie dwa tygodnie miałem, tam chyba od dwudziestego trzeciego grudnia do ósmego stycznia miałem wolne. Yy, I tyle, ale wracając do tematów, trochę tam w Facebooku yy, przewinęło się różnych yy, tematów z, związanych z kurierką, a szczególnie na stronie, na stronie no, poświęconej w sumie pracy G L S-a, gdzie kurierzy se tam piszą i tak dalej, i tak dalej. Trochę narzekania było, nie dziwię się, powiedzmy sobie szczerze, że G L S trochę załatwił y, przewoźników, <laughs> że tak powiem, na kasie. Nie da się tego ukryć, polecieli grubo w kulki, według mnie tak się nie robi. A styczniowe faktury, znaczy grudniowe faktury, które dostali teraz w styczniu, były dość zaskakujące, bo były niższe niż cała ekipa się spodziewała i to nie tylko jedna osoba pisała, tylko więcej, że spodziewała się większych faktur, a faktury były no faktycznie jakieś tam mniejsze. Tym bardziej przed całym okresem świątecznym, miesiąc chyba przed, czy nawet półtorej, G L S wprowadził, że za małe paczki się mniej płaci, tam chyba do trzech kilogramów, więc zaczął się mały problem, bo właśnie tych pieniążków gdzieś tam brakuje. Po tym jak to wprowadzili, niby G L S waży te paczki, przed tym zanim zostaną tam, nie wiem, przesłane dalej albo na inny oddział, bo jak przywozisz paczkę na magazyn, no to ona jest z automatu ważona i jeżeli to wyłapie pracownik, to ok, jeżeli nie, to puści ją dalej, bo często, gęsto etykiety mają, że paczka waży kilogram dwa, a tak naprawdę waży dziesięć piętnaście i nie zawsze to jest zweryfikowane. No podejrzewam, że w większości czasu y, to nie jest weryfikowane przez nikogo, po prostu leci to dalej. I nawet y, były głosy, że kurier nawet jak zobaczył, że ta paczka jest cięższa, a na etykiecie jest napisane trzy kilo, szedł do pracownika, temu przeklejał etykietę niby już tą normalną. Nadal na tej etykiecie widniała waga niższa niż ta, która tak naprawdę była. Więc powiedzmy, jeżeli to są jedna, dwie, trzy paczki się tak zdarzy, to ok, nic się nie dzieje, ale jeżeli tych paczek jest Sporo, powiedzmy nawet podejrzewam trzydzieści procent tych paczek dziennie, no to przez miesiąc się tego uzbiera dużo. Więc trochę tej kasy też będzie, mając tam, nie wiem, dziesięciu pracowników czy pięciu, no to tej kasy się traci dosyć sporo, nadźwigać się cie-, trzeba, a ciężkich rzeczy, a kasa została zmniejszona. Też dlaczego mówię, że to był bardzo dobry ruch ze strony G L S-u? No dlatego, że nawet jakby chcieli zrobić strajk, czy wypowiedzieć umowy, czy cokolwiek, yy, przewoźnicy, to mają trzy miesiące wypowiedzenia. Niewywożenie paczek to są kary umowne. Cokolwiek by nie zrobili, są kary umowne, więc wiedzieli co robią, zm-, wiedzieli co robią, zmniejszając stawki i nikt jakoś tam się nie sprzeciwi firmie, no bo będą musieli płacić duże kary, jakby nie było, i to było bardzo, bardzo dobre posunięcie ze strony G L S-u, ale ze strony przewoźników, no to to było ujowe posunięcie ze strony G L S-u, że tak ich załatwili. I tak to wygląda. No i ja się nie dziwię, że ci przewoźnicy rezygnują, bo też już widziałem parę tam jakichś, mm, parę ogłoszeń czy coś, że ktoś sprzeda busa oklejonego firmy G L S. No pewnie z każdej firmy idzie znaleźć takie busy, ale ostatnio jakoś tak więcej z G L S-u jest, że w końcu rezygnują, cieszą się w uj, że już nie muszą tam pracować. No, bo ta praca jest ogólnie bardzo niewdzięczna. Trzeba się nadźwigać, nanosić, nawkurzać. Kurde, potem jakoś tam te faktury nie pasują. Podobno też są błędy we fakturach. Jest tam ogólnikowo tylko, że nie wiem dokładnie jak to wygląda, ale tak pisali, że ogólnikowo jest, że paczki zostały rozwiezione czy tam doręczone i za to było zapłacone, a tak naprawdę powinno być wy-, wyposzczególnione, za co jaka stawka była, za ile paczek, co gdzie było wywiezione. Chyba tak powinno być na fakturze, żebyś wiedział, za co masz mniejsze, za co masz większe przychody w-, z doręczania tych paczek. Przeważnie jak coś kupujesz w sklepie czy coś, to na tej fakturze masz wszystko napisane, co kupiłeś y, albo co sprzedałeś, na tej fakturze jest wszystko napisane, więc wykonując usługę dla jakiejś tam firmy, powinno to też tam być jakoś unormowane i żeby było wiadomo, ile miałeś, nie wiem, zapłacone złoty pięćdziesiąt, za jakie paczki, ile ich było i tak dalej, i tak dalej. Im wyższa, y, tam waga, czy ponadgabarytowo i tak dalej, i tak dalej, to powinno być jakoś tam chyba bardziej wyszczególnione. No tak napisali, nie wiem dokładnie jak to wygląda, nigdy tych faktur nie widziałem.
Nie jestem w stanie się w stu procentach odnieść do tego, no ale jeżeli pisze parę osób na tych forach tak, a nie inaczej, no to coś w tym musi być, no i jak rezygnują, no to się bardzo cieszą. W sumie większość <laughs> przewoźników, jak już rezygnują psychicznie, rady nie dawają, no to, to się cieszą. No są przewoźnicy, którzy walczą równo z tym i dobrze sobie radzą, nie narzekają. No ale ogólnie to jest ciężka robota, nie każdy się do niej nadaje. Przepraszam, nie każdy się do niej nadaje. I tak było zawsze. Tych pracowników też, czy tam nowych się przerobiło sporo. Teraz na szczęście nie mam z tym problemu. Siedzę se w ciepłym samochodzie. Trochę poczekam. We Wrocławiu jestem obecnie i lecimy za chwilę na Katowice, no i po robocie. To będzie na dzień dzisiejszy. Jest godzina dwunasta. Dwie godziny jazdy z powrotem od ósmej. Okej, jest okej, dobra. Dzisiaj nie ma źle. Teraz byłem na wyjeździe od wtorku do czwartku. Warszawa, Bydgoszcz. Takie tam mieliśmy. Jazdy trochę było, ale nie było źle. Trochę sobie pochodziłem w jeden dzień, bo wtorek pojechaliśmy. W środę miałem tak naprawdę cały dzień dla siebie w Warszawie, więc tam gdzieś chodziłem, narobiłem szesnaście kilometrów w, ten, w tą środę. Trochę sobie pochodziłem, pozwiedzałem, ale tak to wygląda. Nie jest to łatwy chleb. Jeżeli nigdy nie byłeś kurierem, to ja bym chyba nigdy nie poszedł, kurde, na swój garnuszek pracować jako kurier, czy tam przewoźnik tak naprawdę potem, nie? Najpierw trzeba skosztować to, czy dajesz radę jako kurier, że dajesz, jeżeli złapiesz bakcyla i ci się spodoba, no to możesz wtedy myśleć o przewoźniku. Wiadomo, że to, co ci firma obieca, to przeważnie tam jakoś trochę mija się z celem, trzeba mieć to na uwadze, że gdzieś tam nie będzie tak, jak kolorowo oni opowiadają. To musicie mieć na uwadze, żebyście się potem mocno nie rozczarowali, że coś jest nie tak i że jakieś kary z każdej strony idą i tak dalej, i tak dalej. Ja ogólnie pracując w G L S-ie przez, w G L S-ie pracowałem ile? sześć lat? pięć, sześć lat? To ja nie, znaczy nie narzekałem, pewnie, że narzekałem, każdy narzeka, ale tam mi się chyba najlepiej pracowało. Było ciężej, wcześniej do pracy się szło i później się kończyło, ale jakoś bardzo fajnie wspominam tego G L S-a. No fajnie tam było, fajnie tam było. Obym nie musiał już tam wracać, no ale nigdy nie wiadomo, co się zdarzy, przydarzy i może trzeba będzie wrócić z powrotem do kurierki i skończy się jazda jakimiś tam fajnymi samochodami. No teraz jeżdżę nowym Lexusem, całkiem nowym, nie wiem, dwa tysiące kilometrów przejechane, nowym Mercedesem, który ma przejechane, w sumie też już teraz będzie miał dwa tysiące trzysta chyba, z czego ja chyba zrobiłem z tysiąc sześćset czy tysiąc siedemset. No i w poniedziałek wpadnie z tysiąc trzysta znowu <laughs> z mojej strony. Tak to wygląda. Dobra, tyle ode mnie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Możecie napisać w komentarzach, jak u Was te faktury wyglądały i tak dalej, czy jesteście zadowoleni z grudnia, czy nie, no bo też słyszałem, że w G L S-ie w miarę luźno było. Tam parę osób mi mówiło, że w miarę luźno było, a na przykład w InPoście był taki zapieprz, że nie wiedzieli, gdzie ręce włożyć. Nawet ci tacy kurierzy, którzy wymiatali, wymiatają tak naprawdę, też mówili, że jest, no jest co robić i było widać w godzinach, które musieli przepracować, że pracowali te dwie trzy godziny więcej niż zawsze, nie? Więc no był ogień podobno. Ale się nie dziwię, no jest to największa konkurencja dla tych wszystkich innych firm kurierskich, jakie są w Polsce, czyli G L S, D H L, D P D i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No InPost pozamiatał wszystko i wszystkich. Tyle ode mnie. Miłego weekendu wam życzę. A ja se może się drzemnę. No nie wiem, ile jeszcze to potrwa tu. Może z pół godzinki. Będziemy lecieć do Katowic. Bajo.